Sierpień 1939 roku. Sala konferencyjna w Berlinie. Wyżsi oficerowie Wehrmacht siedzieli wokół wielkiego stołu pokrytego mapami Polski. Czerwone strzałki pokazywały osie natarcia. Niebieskie kółka oznaczały główne cele. Czarne linie wyznaczały granicę, która miała przestać istnieć w ciągu tygodnia. Generał Franz Halder, szef sztabu generalnego, prezentował finalne założenia operacji Fall Weiss. Jego głos był spokojny, pewny, pozbawiony wątpliwości. Plan był perfekcyjny. 60 dywizji uderzy jednocześnie z zachodu, północy i południa. Czołgi przełamią linię obrony. Lotnictwo zniszczy polskie zdolności bojowe. Kampania potrwa 7 do 10 dni. Jeden z młodszych oficerów zapytał o polski opór, o to, jak długo Polska może walczyć, o to, czy istnieje ryzyko przedłużającej się kampanii. Sala wybuchnęła śmiechem. Halder uśmiechnął się pobłażliwie. Polska miała armię z poprzedniej wojny. Kawaleria przeciwko czołgom, dwupłatowce przeciwko Messerschmittom, fortyfikacje z betonu przeciwko artylerię mogącej przebić 3 metry stali. Polska nie miała szans. Polska była anachronizmem czekającym na zniszczenie. Śmiali się, bo widzieli liczby, widzieli przewagę techniczną, widzieli mapę pokazującą małe kraju otoczone przez potęgi. Ale czy ktokolwiek w tej sali pytał, dlaczego Polska mobilizowała milion żołnierzy, jeśli wiedziała, że przegra? 1 września, godzina 4:45. Wehrmacht przekroczył granicę w sześciu miejscach jednocześnie. Czołgi toczyły się przez pola, artyleria ostrzeliwała polskie pozycje, lotnictwo bombardowało miasta. Wszystko szło zgodnie z planem, wszystko wyglądało, jak przewidywano. Pierwsze godziny potwierdziły niemieckie założenia. Polskie jednostki graniczne, nieliczne i słabo uzbrojone, wycofywały się pod naporem. Wehrmacht posuwał się szybko, łatwo, bez znaczącego oporu. Do południa niemieckie czołgi przeszły 10 kilometrów w głąb Polski. W sztabie Wehrmacht oficerowie kiwali głowami z satysfakcją. Plan działał. Polska się załamywała, ale o 14 coś się zmieniło. Niemiecka czwarty dywizja pancerna, nacierająca w kierunku Częstochowy, napotkała polską obronę na wzgórzach pod Mokrą. Według wywiadowczych raportów pozycja powinna być obsadzana przez jedną lub dwie kompanie piechoty. Wehrmacht spodziewał się szybkiego przełamania. Dostał pełną brygadę kawalerii wspartą artylerią. Wolińska Brygada Kawalerii zajmowała pozycję wzdłuż wzgórz. Cztery pułki, trzy Tysiące żołnierzy, 20 dział artylerii, 8 działek przeciwpancernych. Nie była to symboliczna obrona. To była przygotowana pozycja, okopana, zamaskowana, gotowa. Niemieckie czołgi ruszyły do ataku o 14:30. Pierwsza fala liczyła 30 czołgów, mieszanka lekkich Panzer II oraz ciężkich Panzer III. Załogi były pewne siebie. Czołgi przeciwko kawalerii. To nie była walka, to była demonstracja siły. Polska artyleria otworzyła ogień na odległość 3 kilometrów. Pierwsze pociski spadły wśród czołgów z precyzją, która zaskoczyła Niemców. Nie był to przypadkowy ostrzał. Był to celowany ogień artylerii, która znała dokładne odległości, kąty, pozycje. Trzy czołgi stanęły w płomieniach w pierwszej minucie. Pozostałe przyspieszyły, próbując wyjść z zasięgu artylerii, ale wtedy otworzyły ogień działka przeciwpancerne, małokalibrowe, przestarzałe, ale prowadzone przez doświadczonych artylerów. Dwa kolejne czołgi zostały unieruchomione. Niemiecka piechota idąca za czołgami została ostrzelana przez polską kawalerię walczącą jako piechota. Nie z koni, z okopów, z ukrytych pozycji, z miejsc przygotowanych tygodniami wcześniej. Wehrmacht spodziewał się przejścia. Dostał bitwę. Atak trwał 3 godziny. Wehrmacht użył artylerii, lotnictwa, kolejnych fal czołgów. Pozycja polska była systematycznie niszczona, ostrzeliwana, bombardowana, ale nie załamała się. Gdy o 18 Wehrmacht w końcu przełamał obronę, stracił 14 czołgów, dwa działa samobieżne, ponad 200 żołnierzy. Polacy wycofali się w porządku, zabierając rannych, niszcząc sprzęt, który nie mógł być ewakuowany. To nie była klęska, to było opóźnienie. Opóźnienie, które kosztowało Wehrmacht 3 godziny i straty przekraczające plan całego dnia. Raport dotarł do Berlina wieczorem. Halder czytał go dwukrotnie. 14 czołgów, 200 zabitych, 3 godziny opóźnienia. W walce z kawalerią. To nie miało sensu. Kawaleria nie powstrzymuje czołgu. Kawaleria ucieka przed czołgami. To było w podręcznikach. To była oczywista prawda, ale polscy żołnierze nie czytali niemieckich podręczników. 2 września Wehrmacht napotkał opór na dziesiątkach frontów jednocześnie. Nie było to chaotyczne stawianie się wroga. Była to zorganizowana obrona wzdłuż przygotowanych linii. Każda rzeka miała wysadzony most. Każde wąskie przejście było zaminowane.
Każde wzgórze obsadzone przez artylerię. Wehrmacht posuwał się do przodu, ale wolniej niż planowano. Każdy kilometr więcej, niż zakładano.
Kosztował
Każda pozycja musiała być zdobyta walką, nie marszem. 3 września pod Wizną 620 polskich żołnierzy zatrzymało natarcie niemieckiej 10. Dywizji Pancernej. Zatrzymało nie na godzinę, na 3 dni. Kapitana Władysław Raginis dowodził małym oddziałem obsadzającym bunkry wzdłuż rzeki Narew. Wehrmacht przysłał 42 czołgi, piechotę wspieraną artylerią, całkowitą przewagę liczebną. Raginis miał 620 ludzi, dwa bunkry betonowe, kilka okopów, ograniczoną amunicję. Niemcy spodziewali się, że pozycja upadnie w godzinę. Może dwie, jeśli obrońcy będą uparci. Wizna trzymała 3 dni. Pierwszy dzień Wehrmacht próbował szturmu czołgami. Czołgi utknęły w bagnach wokół rzeki. Polska artyleria ostrzelała je z ukrytych pozycji. Pięć czołgów zostało zniszczonych. Atak został wstrzymany. Drugi dzień Wehrmacht użył artylerii. Ostrzeliwał pozycję przez 6 godzin. Bunkry trzęsły się przy każdym wybuchu, ale trzymały. Gdy piechota ruszyła do szturmu, polska obrona wciąż strzelała. Trzeci dzień Wehrmacht użył wszystkiego. Artylerii, czołgów, lotnictwa, gazów łzawiących. Pozycja została dosłownie zrównana z ziemią. Bunkry runęły. Okopy zniknęły pod kraterami. Ale dopiero wtedy Wehrmacht mógł przejść. Raginis zginął w ostatnim bunkrze, wysadzając go granatem, gdy Niemcy wdarli się do środka. Z 620 obrońców przeżyło 40. Wszyscy ranni, wyczerpani, bez amunicji. Wehrmacht stracił pod Wizną 700 żołnierzy, 11 czołgów, 3 dni. 3 dni, które powinny być 3 godzinami. Generał Heinz Guderian, twórca doktryny pancernej, stał na zgliszczach Wizny i patrzył na zniszczenia. Patrzył na kratery, na wraki czołgów, na bunkry, które musiały być zburzone artyleria, bo nic innego ich nie powstrzymało. Napisał w swoim dzienniku jedno zdanie. Polacy bronią się z uporem, którego nie spodziewałem się zobaczyć w nowoczesnej wojnie. Ale to nie był upór, to była kalkulacja. Każdy dzień obrony był dniem, który Wehrmacht nie mógł użyć gdzie indziej. Każdy żołnierz niemiecki zatrzymany pod Wizną był żołnierzem, który nie szedł na Warszawę. Polacy nie walczyli, żeby wygrać, walczyli, żeby opóźnić. 5 września pod Piotrkowem Trybunalskim polska piechota zatrzymała natarcie niemieckiej pierwszej dywizji pancernej. Zatrzymała, używając butelek zapalających, granatów, determinacji. Niemieccy żołnierze, którzy przeżyli, raportowali o polskich żołnierzach wyskakujących z okopów i rzucających się pod czołgi z wiązkami granatów. Raportowali o obronie, która nie wycofywała się mimo bombardowań. Wehrmacht wygrał bitwę, ale stracił 23 czołgi. 23 czołgi zniszczone przez piechotę bez broni przeciwpancernej. To było coś, czego podręczniki nie przewidywały. 8 września rozpoczęła się bitwa nad Bzurą. Największy polski kontratak całej kampanii. Armia Poznań i Armia Pomorze, 100 tysięcy żołnierzy, uderzyły w lewe skrzydło niemieckiej ósmej Armii. Wehrmacht się nie spodziewał. Plan zakładał, że Polska będzie się bronić, cofać, chronić Warszawę. Nikt nie przewidział, że Polska zaatakuje. Kontratak nad Bzurą przełamał niemieckie linie w trzech miejscach. Wehrmacht musiał przegrupować cztery dywizje, wstrzymać marsz na Warszawę, przekierować lotnictwo. Przez 10 dni Wehrmacht walczył nie o zdobywanie terytorium, ale o powstrzymanie polskiego natarcia. Bitwa zakończyła się klęską polską. Nie przez brak odwagi, przez brak wsparcia, przez to, że Francja i Anglia nie zaatakowały z zachodu, jak obiecały. Ale Wehrmacht stracił nad Bzurą więcej niż w jakiejkolwiek innej bitwie kampanii. Stracił czas, sprzęt, żołnierzy. Stracił poczucie, że kampania jest łatwa. 10 września Wehrmacht dotarł do przedmieść Warszawy. Plan zakładał, że tego dnia będzie defilada zwycięstwa, że stolica Polski skapituluje przy widoku niemieckich czołgów. Warszawa nie skapitulowała. Warszawa zbudowała barykady. Generał Johannes Blaskowitz, dowodzący oblężeniem, wysłał ultimatum. Kapitulacja albo zniszczenie. Warszawa miała 24 godziny. Warszawa odpowiedziała ogniem artylerii. Wehrmacht próbował szturmu 12 września. Dwie dywizje piechoty, wsparcie czołgów, przygotowanie artyleryjskie. Plan zakładał przełamanie obrony w 6 godzin. Atak został zatrzymany na barykadach. Polscy żołnierze i cywilni ochotnicy walczyli z każdego domu, z każdej ulicy, z każdego zaułka. Wehrmacht zyskiwał metry, tracąc dziesiątki żołnierzy. Po 12 godzinach atak został wstrzymany. Straty: 83 zabitych, 200 rannych, bez zdobycia znaczącego terytorium. Blaskowitz zrozumiał, że Warszawa nie upadnie szturmem. Rozkazał oblężenie, bombardowanie, głodzenie. Warszawa trzymała 28 dni. 28 dni, podczas których Wehrmacht musiał trzymać tam znaczące siły. 28 dni, które miały być dniem triumfu. 17 września Związek Sowiecki wtargnął od wschodu. To był cios, którego Polska nie mogła przetrwać. Walka na dwa fronty była niemożliwa, ale nawet wtedy polski opór nie załamał się. Jednostki walczyły dalej, wycofywały się na południe, próbowały dotrzeć do Rumunii. Lwów bronił się 21 dni, Modlin 16, Hel 35. Wehrmacht wygrywał każdą bitwę, ale każda bitwa trwała dłużej, niż planowano. Każda kosztowała więcej. Każda pokazywała, że polski opór nie był symboliczny. 1 października ostatnie duże polskie jednostki skapitulowały. Kampania oficjalnie się skończyła. Wehrmacht ogłosił zwycięstwo. Ale zwycięstwo przyszło 5 tygodni później, niż planowano. Kosztowało 16 tysięcy zabitych niemieckich żołnierzy, 32 tysiące rannych, 340 czołgów, 540 samolotów. To nie były liczby łatwej kampanii, to były liczby ciężkiej wojny. Halder siedział w swoim biurze i analizował kampanię. Analizował każdą bitwę, każde opóźnienie, każdą stratę. Pisał notatki do przyszłych operacji. Jedna notatka była szczególnie ważna. Nie zakładaj, że wróg się podda. Planuj na opór maksymalny. Polska pokazała, że determinacja może przedłużyć kampanię mimo przewagi technicznej. Ta notatka stała się podstawą planowania kampanii francuskiej. Wehrmacht nie popełnił tego samego błędu. Planował większe siły, dłuższy czas, więcej rezerw. Francja upadła w 6 tygodni, ale Wehrmacht był przygotowany na 2 miesiące. Dlaczego? Bo Polska nauczyła Wehrmacht, że nigdy nie należy lekceważyć przeciwnika. Po wojnie dokumenty niemieckie pokazały prawdę o wrześniu 39. Pokazały, że Wehrmacht planował kampanię trwającą tydzień do 10 dni. Pokazały, że straty miały być minimalne. Pokazały, że opór miał być symboliczny. Rzeczywistość była inna. Polska walczyła 5 tygodni. Zadała Wehrmacht straty większe niż podczas kampanii norweskiej, duńskiej, holenderskiej i belgijskiej razem wziętych. Niemieccy oficerowie, którzy śmiali się w sierpniu, przestali się śmiać we wrześniu. Spojrzeli na liczby, na straty, na czas i zrozumieli, że się pomylili. Pomylili się, lekceważąc małe kraje. Pomylili się, zakładając, że przewaga techniczna wystarcza. Pomylili się, myśląc, że wiedzą, jak będzie wyglądać wojna. Polska pokazała im, że się mylili. Pokazała, że małe kraje mogą walczyć, że determinacja zmienia matematykę wojny, że honor waży więcej niż czołgi. Wehrmacht wygrał kampanię wrześniową, ale Polska wygrała coś innego. Wygrała szacunek wroga. Wygrała lekcję, którą Wehrmacht zapamiętał przez całą wojnę. Wygrała dowód, że można przegrać wojnę i wciąż wygrać w historii. Śmiali się z polskiego oporu w sierpniu.
We wrześniu przestali się śmiać. Spojrzeli na mapę pokrytą czerwonymi pinezkami oznaczającymi bitwy i zrozumieli, że każda z tych bitek kosztowała więcej, niż planowano. Zrozumieli, że opór nie mierzy się liczbą czołgów, mierzy się wolą do walki i że Polska miała więcej woli, niż Wehrmacht miał kul. Czy ty też walczyłbyś bez nadziei na zwycięstwo tylko żeby pokazać, że się nie poddajesz? Która bitwa zmieniła niemieckie myślenie o polskim oporze? Jeśli ta historia wciągnęła cię w swój rytm, zostaw łapkę w górę i zapisz się. Następna może być jeszcze bliżej, niż myślisz.